Dzień dobry, tu Jak Łysy Grzywką. Ja się nazywam Zbyszek Kowalski, a ze mną jest nigeryjski książę, który nazywa się Marcin Renduda. <laughs>
Tego się nie spodziewałem, że zostanę przedstawiony jako nigeryjski książę, ale skoro tak zostałem przedstawiony, to chciałbym cię, Zbyszku, zapytać, czy słyszałeś może kiedyś o tym, że Will Smith skontaktował się z jedną z Polek i poprosił o to, żeby przelała mu pieniądze, bo on się rozstaje z żoną i pragnie przyjechać do tej właśnie kobiety.
Nie wiem, czy to Will Smith, ale no, myślę, że każdy z nas dostał kiedyś mail pod tytułem, że został.
Nie, nie, nie. Ja mówię o kobiecie, która przelała mu pieniądze po tym, jak on się skontaktował.
No a ty byś nie przelał Willowi Smithowi?
Wiesz co, jemu to pewnie jeszcze bym przelał, natomiast druga sytuacja, o której było bardzo głośno w mediach, była taka, że człowiek ze stacji kosmicznej skontaktował się z Polką. Chciałbym zaznaczyć, że my aktualnie nie mamy żadnego Polaka w kosmosie, więc nawiązał z nią kontakt w języku polskim i przekonał ją do tego, żeby wysłała mu pieniądze na jakieś specjalne międzyplanetarne konto i zachęciła i przelała mu pieniądze na to, żeby on stamtąd mógł wrócić.
A, bo on nie miał na bilet?
On, wiesz co, jego tam chyba zostawili i on po prostu zbierał kasę na to, żeby wrócić i oczywiście planował z tąże, z tęże kobietą ślub.
Znaczy, ale zbierał kasę, że to musisz mi to <laughs> wyjaśnić, bo co, nie miał gdzie zatankować, na stację mu nie stykało, nie mógł dowodu zostawić?
Otóż, Zbyszku, ja nie muszę ci tego wyjaśnić, bo ja ci tego nie jestem w stanie wyjaśnić, ja ci tego nie umiem wyjaśnić, to jest niemożliwe do wyjaśnienia.
Okej.
Natomiast y, takie przykłady, o których mówię, są oczywiście bardzo medialne, czasami o nich się gdzieś tam mówi w telewizorze, czasami jacyś publicyści o tym piszą, mówią, komentują. Natomiast ja chciałbym powiedzieć ci o swoim doświadczeniu, które...
Ale poczekaj, ale poczekaj Marcin, zanim przejdziesz do historii, ja ci zadam pytanie poważne, tak.
Tak,
Choć rozmowy są niepoważne. Bo ty napisałeś książkę o podejmowaniu decyzji.
tak, tak.
Jak się podejmuje taką decyzję, żeby <laughs> przelać gościowi, bo nie może zatankować, żeby wrócić z kosmosu?
Napisałem. Zbyszek, ja właśnie w dzisiejszym programie miałem nadzieję, że ty mi na to pytanie odpowiesz.
<laughs> Okej. Dobra.
Bo ja, bo ja nie znam, ja nie znam odpowiedzi na to pytanie, ale jest to dla mnie niezwykle ciekawe, ponieważ yy, ja myślałem, że to są wydarzenia, które z jednej strony każdego z nas dotykają, bo przecież każdy z nas dostał informację o tym, że wygrał na loterii wiele milionów dolarów, albo że właśnie o tym nazwisku człowiek umarł i to jest spadek, który od niego otrzymujemy w postaci.
Tak.
Ja ostatnio dostałem na przykład szesnaście i pół miliona euro. Nie wiem, czy...
A ja, a ja, do, a ja dostałem maila w zeszłym tygodniu, że sto siedemdziesiąt milionów dolarów postanowił rozdać ludziom Elon Musk.
Mhm. Tak. Tak, tak.
I, i, i było z, z domeny coś tam, coś tam małpa elon musk kropka com i ja jestem jedną z sześciu osób, pomiędzy których to jest sto siedemdziesiąt milionów dolarów zostanie podzielony.
Tak. Mhm. Tak, tylko zobacz, jakim jesteśmy fuksiarzami, bo ja jestem drugą.
Widziałeś? Oni muszą słuchać naszego podcastu.
Jestem drugą z sześciu. Mi się wydaje, że oni znaleźli po prostu nasz podcast i powiedzieli, zainwestujemy w tych ludzi, damy im bardzo dużo milionów dolarów i oni ten program rozwiną do takiego formatu telewizyjnego. Mogło tak być.
Mogło tak być, tak. Mhm.
Natomiast ja, tak jak mówię, z jednej strony ten temat nas wszystkich bardzo mocno dotyka, bo każdy z nas dostaje takie gówno na maila, czy też na WhatsAppa. Natomiast ja myślałem, że tematem absolutnie marginalnym jest korzystanie z takich propozycji wzbogacenia się lub finansowego lub uczuciowego, bo kiedy wysyła się pieniądze do Willa Smitha, to jednak chyba liczy się na wzbogacenie uczuciowe, a nie, nie finansowe.
Mhm.
Natomiast w ostatnim czasie prowadziłem szkolenia dla jednego z banków i w pewnym momencie z jedną z grup zaczęliśmy dyskusję przy wieczornej kolacji na ten temat.
Mhm.
Ktoś rzucił jakieś hasło z tym związane i okazuje się, Zbyszku, że jest to temat, który w większości oddziałów, mówię o oddziałach, którzy repre-, które reprezentowali ci ludzie, którzy tam byli, to jest sytuacja, gdzie ktoś chce przelać pieniądze w każdym tygodniu.
Tak.
Jak oni zaczęli o tym opowiadać, ja myślałem, że to będą takie sytuacje typu przydarzyło mi się raz w roku.
Mhm.
Albo wiesz, słyszałem, że mój kolega miał taką sytuację. Otóż każdego z osiemnastu doradców zgromadzonych przy stole taka sytuacja dotyka prawie w każdym tygodniu. Są osoby, będę mówił kobiety, bo w zdecydowanej większości dotyczy to kobiet. Zresztą zaraz ci powiem, jakie sytuacje dotyczą mężczyzn, których, które przychodzą co tydzień i przelewają pieniądze, bo one nie dokonują przelewu z konta na konto, tylko dokonują przelewu do Afryki na dziwnie brzmiące imię, nazwisko, do jednego z, z, z krajów afrykańskich, do takich podmiotów, ja nie chcę tutaj nazw wymieniać, gdzie się pobiera gotówkę.
Aha, czyli do takich firm od, takich firm od transferów międzynarodowych.
Transfer między, transfer międzynarodowy, pieniądze w trzy minuty.
Mhm.
Tak.
Na, na jakiś kupon na okaziciela. Ale poczekaj, jedną rzecz.
Albo na imię, nazwisko po prostu.
Ja, dobrze, tylko jedną rzecz chcę zrozumieć.
Ty już nie opowiadasz o sytuacji, w której ludzie dostają maila, prośby i tak dalej. Ty mówisz o tym, że w każdym tygodniu w oddziałach banku pojawiają się ludzie, którzy naprawdę na tego typu maile i inne prośby odpowiadają, wpłacając pieniądze, tak?
Tak, wpłacając pieniądze i są to na przykład często te same osoby co tydzień, które wpłacają, wpłacają pieniądze. Są również sytuacje takie, w których takie osoby przychodzą, w pewnym momencie kończy im się gotówka i biorą kredyty lub chcą brać kredyty po to, żeby przelać pieniądze.
No dobrze, ale ludzie w banku to, skoro ktoś ci o tym opowiedział, to znaczy, że oni to widzą.
Mhm.
Czy oni jakoś reagują na to?
Tak. Oczywiście. Oczywiście reagują, mają procedury bezpieczeństwa, które mówią o tym, że jakby najpierw trzeba wytłumaczyć, że oni podejrzewają, że to jest oszustwo. Można poinformować dział bezpieczeństwa. Mają specjalne formularze, które ktoś musi wypełnić, no bo wiesz, bank nie może zabronić dysponowania ich gotówką.
Tak.
W związku z tym mają specjalne formularze, które wypełniają, że mają świadomość, że to jest prawdopodobnie oszustwo i tak dalej. Łącznie z tym, że jedna z dziewczyn powiedziała, że ona pewnego razu wezwała policję. I przyjechała policja i policja posłuchała pani, która w banku jest doradcą, doradczynią, przepraszam, posłuchała klientki i powiedziała, proszę pani, to jest oszustwo.
Aha.
Pani te pieniądze przelewa oszustowi. I ci ludzie i tak przelewali pieniądze. Powiedzieli, dobrze, rozumiem, wysłuchałam, dziękuję bardzo. Są też takie oddziały banków w Polsce, które, ja nie mówię banków, bo nie wiem, czy to jest polityka banków, czy polityka oddziałów, które mówią, nie realizujemy w ogóle takich przelewów.
Tak.
Czyli jeżeli ktoś przychodzi i mówi, chce zrealizować, mówią, u nas nie można.
Aha. Ale wtedy, kiedy uważają, że to jest podejrzane, tak?
Co jest w ogóle ciekawe. Tak, tak, no wiesz, no ale, ale tak jak oni o tym opowiadają, to bardzo łatwo rozpoznać, że to jest podejrzane. Tylko y, ja sobie myślę o tym, Zbyszek, z kilku, na kilku poziomach. Po pierwsze, dlaczego ci ludzie to robią? W sensie, dlaczego ci ludzie oszczędności swojego życia lub e, kredyty dodatkowe, pożyczki jakieś przelewają do ludzi, których nawet nigdy na oczy nie widzieli, z których nic ich nie wiąże.
No. To, to ja, to ja, to ja, ja zadam jeszcze inne pytanie, e, albo drugą część pytania, dlaczego ci ludzie to robią. Dlaczego ci ludzie w banku przelewają pieniądze na konto Unkali Bangadża, zamiast wpisać tam swoje konto?
Mhm. Znaczy wiesz, Zbyszek, nie wiem, czy, byś, czy, czy, czy widzisz tą różnicę, ale wtedy zamiast Unkali Bangadża będzie oszustem, to oni byliby oszustami.
Mhm. Bo ja wiem, ja myślę, że oszustwo zostało popełnione już wcześniej. Znaczy nie jestem prawnikiem, nie chcę <laughs> wchodzić tu w tę dyskusję, jakby to pieniądze są już i tak zmarnowane, nie?
Nie, są, absolutnie są, a przynajmniej by zostały w kraju i ktoś by z nich skorzystał, no nie?
No, na, w ten sposób P K B byśmy zwiększyli.
Ale powiedz mi, tak, ale powiedz mi tak zupełnie poważnie, no bo y, obaj się zajmujemy trochę gdzieś tam, y, dotykamy tematów psychologii społecznej, różnego rodzaju mechanizmów wywierania y, wpływu społecznego.
Co trzeba zrobić? Jak trzeba oczarować drugą osobę, żeby ta osoba co tydzień przelewała ci dziesięć tysięcy złotych?
O, w, w niektórych przypadkach dużo. <laughs> Jak szukałeś kiedyś inwestora, to wiesz, że to nie jest takie łatwe.
No właśnie.
<laughs> Na przykład jak masz startup, to ci się wydaje, że to jest aż niemożliwe. Ale z drugiej strony tak naprawdę z perspektywy psychologicznej, no to głównie chodzi o to, żeby ten ktoś się poczuł wyjątkowy. Bo to poczucie bycia wyjątkowym, ważnym w czyimś życiu, docenionym, tak lepiej z sobą, no to, to jest motor do tutaj krótsze szlaki neuronalne, czyli bez jakiejś rzetelnej analizy danych, no pchają cię do podejmowania pewnych działań.
Ja, ja wiem, ja wiem, Zbyszek, tylko w pewnym momencie ktoś musi zrozumieć to. Jeżeli do ciebie pisze Elon Musk, że chce ci dać kilka milionów dolarów, to możesz sobie pomyśleć, ty, zarąbiście, że Elon Musk mi chce dać kilka milionów dolarów. Może nawet zasłużyłem na to, może dobrze je wydam, ale dlaczego akurat Elon Musk miałby mi te pieniądze dać?
No.
Dlaczego z ośmiu miliardów ludzi na świecie ktoś wpadł na pomysł, czy Elon Musk wpadł na pomysł, to jest taki Kowalski w Warszawie, na Wilanowie mieszka, to ja jemu prześlę te parę milionów dolarów. A mi się wydaje, że w tym, w tym, w tym, o czym ty mówisz, brakuje takiego filtra pod tytułem dlaczego ten nigeryjski książę albo ten generał ze Stanów Zjednoczonych wybrał właśnie mnie.
Wiesz co, jeśli, e, jeśli jest jedyną osobą na świecie, która cię wybrała do czegokolwiek, to to jest tak przyjemne uczucie, e, że nie chciałbyś tego stracić.
Mhm.
W związku z czym myślę, że bardziej, nie wiem, ale to jest moje przemyślenie.
Zbyszek, zaraz mnie przekonasz, zaraz mnie przekonasz, żebym odpisał Elonowi, że wchodzę w to.
No nie, właśnie rzecz w tym, że ty masz wokół siebie bardzo różnych ludzi, nie? Masz rodzinę, wiesz, przyjaciół, rodzeństwo i tak dalej. W związku z tym jest szansa, że dostajesz na co dzień albo przynajmniej raz na jakiś czas sygnał, że jesteś dla kogoś ważny.
Mhm.
A teraz sobie wyobraź, że nikogo w życiu nie interesujesz kompletnie, jesteś samotny, nikt ci nie daje sygnałów takich, że jesteś ważny i nagle nigeryjski książę pisze: hej Marcin, nie smuć się, ja cię zauważyłem, wiesz, ja cię wybrałem.
Mhm. Mhm. Jesteś piękny.
Nie? I to jest, jeśli to jest dla ciebie rzadkie uczucie, nie chciałbyś tego stracić, w związku z tym jesteś w stanie brnąć w to.
To, to wrócę teraz jako poparcie twojej tezy czy teorii do tego, bo powiedziałem, że wyjaśnię, w jakich sytuacjach przychodzą mężczyźni do oddziałów banków, bo jedna z pań opowiedziała o takiej sytuacji, tylko to nie miało miejsca w banku, tylko u takiego pośrednika finansowego, że do niej przychodziła kobieta z mężczyznami, tylko prawdziwa kobieta z prawdziwymi mężczyznami, co tydzień z innym i on brał pożyczkę i przelewał na jej konto.
Tak, tak.
Więc tutaj ta potrzeba zainteresowania, w sensie, że ktoś się mną zainteresował, podziękowanie za zainteresowanie, myślę, że jest takim bardzo silnym bodźcem.
A czy w tym przypadku, bo to jest dla mnie ciekawe, jestem w stanie, albo chciałbym sobie wyobrazić, jaka jest tutaj procedura.
Mhm.
Czy chciałbym sobie <laughs> wyobrazić doradczynię albo doradcę w banku, który wstaje i mówi: ty mistrzu, ale przed tobą ta pani przeprowadziła tutaj już siedmiu w ciągu ostatnich siedmiu tygodni.
Mhm. Tak, tak.
W związku z tym ty przemyśl swoje życie, czy na pewno chcesz je wpłacić, i mówi to przy niej. Jest taka procedura, czy nie ma?
Mhm. Wiesz co, o to nie zapytałem, ale ja myślę, że oni mieli tak maślane oczy, z tego co przynajmniej tam koleżanka mówiła, że oni chyba by na to nie zwrócili uwagi. Znaczy oni by pomyśleli, siedmiu było, wiesz, innych, ja jednak jestem tym wyjątkowym, tym naprawdę wyjątkowym.
No tak, tak, tak. Wiesz co, ja kiedyś usłyszałem taką historię od ludzi pracujących w banku wiele lat temu i wydawało mi się, że to jest najzabawniejsza historia dotycząca banku.
Mhm.
Mianowicie przyszedł kiedyś starszy pan i zrobił pracownikom banku w oddziale w centrum miasta awanturę.
Mhm.
Awanturę zrobił im o to, że oni odświeżyli elewację
O.
tego banku. Więc oni mówią, że no ale elewację trzeba odświeżać i tu jest ładniej w ogóle teraz nowocześnie i, i, i wszystkie te inne rzeczy, a pan mówi, że on ma problem z tym, że on nie pamięta swojego pinu i on na ścianie przy bankomacie miał napisany pin i kiedy odświeżyli elewację, to mu zamalowali pin i on nie może teraz pieniędzy wypłacić ze swojego konta.
Mhm. Co ty mówisz? No i ja uważam, że jest to jakiś powód posiadania pretensji do, do banku. Mam też znajomego, który jak się PIN nadawał w jednej ze swoich pierwszych kart, to nie chciał mieć takiego prostego jak wszyscy, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, tylko on zrobił sobie jeden, dwa, trzy i dla niepoznaki pięć.
Okej.
I to już jest trudniejsze.
Nie, to jest, to jest bardzo trudne, tak.
Zbyszek, ale ja chciałbym, ja chciałbym, wiesz co, bo ten odcinek, wiesz, my moglibyśmy bardzo długo rozmawiać o brazylijskich księciach i, i tym, w jaki sposób oni uwodzą swoje polskie księżniczki. Ale ja chciałbym, żebyśmy spróbowali, bo ja wiem, że to jest bardzo trudne, być może karkołomne, być może niemożliwe, ale żebyśmy spróbowali przedstawić jakąś poradę dla osoby, która zobaczy, że jej ciocia, jej babcia, jej mama staje się brazylijską, mówię brazylijską, nigeryjską księżniczką. To znaczy, mówię o takiej sytuacji, w której widzisz, że coś dziwnego zaczyna się dziać, zaczynasz się pewnym tematom przysłuchiwać, przyglądać i widzisz, że twoja bliska osoba jest uwodzona w ten sposób. Co można zrobić, tak zupełnie na poważnie, co można zrobić, żeby takiej osobie wytłumaczyć, wyjaśnić, że to jest oszustwo, lub co można zrobić, żeby pokazać jej jakąś inną perspektywę w tej sytuacji, żeby ona temu nie uległa po prostu.
Mhm. Wiesz, trochę zadałeś pytanie, jak ze stanu emocjonalnego wyprowadzić kogoś racjonalnymi argumentami. Ja mam taką dość niebezpieczny kawałek refleksji, którą jeszcze bym chciał dorzucić do naszej rozmowy. Mianowicie pamiętam jak dziś, to pewnie z dziesięć albo i więcej lat temu oglądaliśmy kiedyś z żoną taki reportaż o Polkach w średnim wieku jeżdżących do Egiptu.
Mhm. Darling, I love you.
Darling, I love you. Tak, był taki dokument, tak jest. Dość głośny, prawda?
Tak.
I, i szczerze mówiąc, te kobiety, które padały ofiarą naciągaczy po prostu, typu kochana, tak za tobą tęsknię, doładuj mi telefon.
Tylko wiesz, tam byli naciągacze, Zbyszek, tacy bardzo matrymonialni, to znaczy one ich poznawały, one ich dotykały, one czuły ich zapach.
Tak.
I chodziło o wizę po prostu, tak, żeby dostać obywatelstwo i prawo stałego pobytu w Europie.
No, no tak. Czy tam chodziło o to, żeby, żeby tak, czy chodziło o to, żeby mu kupiła parę butów sportowych, czy cokolwiek, czy doładowała kartę na, na telefonie.
Tak, oczywiście, oczywiście.
Wszystko jedno. Jedna rzecz, która mocno we mnie została z tego Darling I Love You, to jest taka, że te kobiety, które padły ofiarami tych naciągaczy, one właściwie próbowały to tłumaczyć i wiadomo, że to nie jest racjonalne, ale tu nic nie jest racjonalne. One próbowały to tłumaczyć w ten sposób, że jakby one są gotowe zapłacić za to, że przez ten tydzień czasów w Egipcie czuły się wyjątkowe.
Za to doświadczenie.
I teraz je-, jeśli naprawdę <laughs> na poważnie chciałbyś mnie spytać, co z tym zrobić, ja chcę powiedzieć, no jeśli to dotyczy twoich bliskich, to oni może nie są aż tak bliscy, skoro ktoś obcy może spowodować, że poczuli się wyjątkowo, tak?
No.
Może te relacje powinniśmy trochę poprawić. No bo jeśli ufają komuś, kogo nie znają, a nie mają zaufania do ciebie, no to wiesz, jest coś do poprawy, nie?
Mhm. Tak.
To, ale oczywiście to jest walka z wiatrakami, to żeby nie było wątpliwości. To, to jakby no nie naprawimy tutaj relacji całego świata, często takich trudnych, tam rodzinnych, zagmatwanych i tak dalej. Natomiast z całą pewnością warto o, o tych historiach nie opowiadać, ale mam na, co mam na myśli mówiąc opowiadać o tych historiach? No może nie opowiadać o tym, że dostaliśmy maila od Elona Maska i się z tego śmiejemy, tylko opowiadać o tym, no tak jak ty opowiedziałeś, że w oddziałach banku każdego tygodnia przychodzą ludzie, którzy wysyłają pieniądze nigeryjskiemu księciu albo kosmonaucie, albo komuś, tak?
Mhm. Tak.
Że to nie jest historia, którą raz na pół roku zobaczymy w telewizji, tylko to jest coś, co się dzieje non-stop.
Tak.
Że ludzi, którzy padają ofiarami tego naciągactwa, no, są po prostu tysiące.
Myślę, że to jest, że, że to jedna rzecz, żeby po prostu o tym więcej mówić, ale moim zdaniem, i w ogóle o tym nie myślałem w ten sposób i, i, i dziękuję ci za to, bo powiedziałeś coś niesamowicie mądrego, że jeśli widzisz, że, że, że bliska ci osoba coś takiego robi, to znaczy, że z waszą relacją jest coś nie tak.
Niemożliwe.
To znaczy, jeśli chcia, chcesz to naprawić poważnie, to, to, to przemyśl kwestię tej relacji. Znaczy, uważam, że to jest niesamowicie mądre, prawdziwe, trudne, bo nie zawsze to są, to są relacje, na które chcemy poświęcić czas, energię i tak dalej. Natomiast jeśli chcemy komuś pomóc, to być może ten, ten ktoś po prostu potrzebuje naszego zainteresowania, czy, czy, czy rozumienia tego, że, że nas interesuje. I myślę, że to są takie, takie dwie drogi, bo szanowni Państwo, no być może wszystkich, którzy prowadzą tego typu korespondencję z Elonem Muskiem, człowiekiem, który znalazł, ja miałem taką, taką przygodę, że człowiek do mnie napisał, który znalazł walizkę z pieniędzmi w Seattle i ona jest zaadresowana na moje nazwisko i on chciałby mi ją odesłać. I byłem ciekawy, do czego to w ogóle doprowadzi, więc ja dosyć długo korespondowałem z nim, on mi wysłał swoje zdjęcia, zdjęcia tej walizki i tak dalej. I w końcu doszło do tego, że ktoś do mnie napisał, że on to musi wysłać pocztą dyplomatyczną, ona jest dosyć droga, więc żebym mu przelał dwa tysiące dolarów i on to już wysyła. Znaczy ja chciałbym powiedzieć, ja wiem, że każdy z nas liczy na takie ogromne szczęście, że nagle spadnie nam fortuna z nieba, czy ktoś nam to wyśle z Afryki, ze Stanów, czy skądkolwiek indziej. Ja chciałbym powiedzieć kawałek smutnej prawdy o życiu: nie spadnie.
Mhm. Tak, mój, mój, mój tata, który uwielbiał grać w, w, w gry totalizatora sportowego, tak.
I już. Lotto.
Miał swoje oczywiście magiczne zaklęcia, kolekturę, w której wygrywał i kolektury, które omijał szerokim łukiem, bo nigdy nie wygrywał.
Tak.
Znaczy między nami mówiąc, nigdy nie wygrywał, ale tam mu się raz w życiu zdarzyło jakieś dwa tysiące siedemset złotych chyba wygrać.
Hmm.
No nie był gotów zaakceptować tej prawdy, że wysokość głównej wygranej w, w naszych realiach jest łatwiejsza do zarobienia niż do wygrania. Ale, ale może z moją relacją z tatą też było coś nie tak, skoro <laughs> do śmierci grał w lotto, a nie został milionerem dzięki swojej pracy.
Ale nie wiem, ale nie wiem, czy, czy o tym we wspomnianej książce o podejmowaniu decyzji czytałeś, bo ja pokusiłem się w trakcie pisania książki, żeby to policzyć, ponieważ zakłady sześć z czterdziestu dziewięciu chyba w Polsce jest, żeby wszystkie kombinacje skreślić, to ich jest trzynaście milionów osiemset pięćdziesiąt tysięcy.
Tak.
W związku z tym, gdybyś chciał ręcznie te wszystkie kombinacje skreślać, ja to policzyłem, teraz już nie pamiętam, musiałbym w książce sprawdzić, ale to chyba trzy miesiące zajmuje, żeby, <laughs> żebyś skreślił wszystkie kombinacje i nie da się ich puścić w jednej kolekturze, bo się nie wyrobisz.
Tak. Tak, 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 tak. A, znaczy dzisiaj mógłbyś do tego napisać program, natomiast tak, i puścić cyfrowo.
I puścić to cyfrowo, tak, puścić to komputerowo.
Natomiast tak. Wysłanie trzynastu milionów kombinacji jest droższe niż zwykle, nawet w dużych kumulacjach.
A oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
Z tego powodu, <laughs> z tego powodu to może być mało opłacalny biznes. No dobrze, moi drodzy, a propos zaburzonych relacji, miernikiem jakości naszej relacji, czyli mojej i Marcina z wami, jest liczba subskrypcji, <laughs> lajków, poleceń i rekomendacji.
Ale, ale chciałbym powiedzieć w tym przypadku, jeśli ktoś w tym momencie ogląda to jeszcze i się waha, czy dać subskrypcję, czy wysłać to do swojej cioci, żeby ona to obejrzała, to wyślijcie to do cioci.
Zamiast subskrypcji, tak.
Nie musicie. Nie musicie subskrypcji, ale wyślijcie to do cioci, pokażcie to ludziom, którzy waszym zdaniem mogą być potencjalnie zagrożeni silnym wpływem nigeryjskiego księcia, tudzież generała z U S A.
Tak jest. I tym samym kosmonauta oraz nigeryjski książę żegnają was i do usłyszenia i zobaczenia w następnym odcinku.